Dzień dobry, Ewa Tułacz. Zapraszam na program Informacje z Mazowsza, a w tym wydaniu. Zwiedzaj Warszawę i Mazowsze z Mazobiletem. 80. rocznica buntu więźniów w obozie zagłady Treblinka II i budowa nowego pawilonu. Iga Świątek zwyciężczynią WTA 250 Paribas Warsaw Open. Zwiedzanie Mazowsza i Warszawy z jednym biletem jest już możliwe. Dzięki inicjatywie władz Mazowsza i Warszawy z Mazobiletem w weekendy można bez ograniczeń podróżować po stolicy metrem, tramwajami i autobusami, a poza Warszawą pociągami KM, SKM i WKD.
Mazobilet to kolejna ze wspólnych ofert przewozowych miasta stołecznego Warszawy i samorządu województwa mazowieckiego i Kolei Mazowieckich. Chodzi o to, by w jednej zryczałtowanej cenie na jednym bilecie móc podróżować przez cały weekend, zwiedzając Mazowsze. To oczywiście oferta weekendowa działająca w okresie letnim od późnych godzin wieczornych w piątek do godzin rannych w poniedziałek.
Cena takiego weekendowego biletu jest bardzo zachęcająca.
Na tym jednym bilecie 49 zł jedna osoba może jeździć w przeciągu tych całego długiego weekendu, a więc tych 3 dni. A jeżeli to będzie bilet grupowy, to od 2 do 5 osób będzie kosztował 99 zł. Więc oferta jest bardzo ciekawa, biorąc pod uwagę fakt, że mamy czas jeszcze wakacyjny, czas też odpoczynku, planowania różnych aktywności.
Stawiamy na komunikację miejską zarówno w Warszawie, jak i na Mazowszu. 11 nowych stacji metra, nowe linie SKM-ki, ale zależy nam również na tym, żeby połączenia w metropolii były jak najlepsze. Mamy nadzieję, że warszawiacy i mieszkańcy Mazowsza skorzystają z tej oferty i że przyczyni się właśnie to do tego, na czym nam najbardziej zależy. Przede wszystkim do promocji samej komunikacji szynowej, ale również do tego, że warszawiacy będą mogli poznać Mazowsze, odpocząć na Mazowszu, a że mieszkańcy Mazowsza za dużo tańszą cenę będą mogli dojechać do Warszawy i skorzystać ze wszystkich atrakcji, które miasto stołeczne oferuje swoim mieszkańcom, ale również mieszkańcom Polski.
Wszystkie środki komunikacji publicznej, zarówno miasta, jak i Kolei Mazowieckich i WKD-ki są objęte tą ofertą, więc można jeździć ile się chce, dokąd się chce.
Koleje Mazowieckie obniżą również ceny biletów.
Dodatkowa oferta, którą wprowadzimy dla wszystkich korzystających z aplikacji mobilnej Kolei Mazowieckich, Ona się rozpocznie 1 września i jest przewidziana przynajmniej w okresie początkowym na 3 miesiące. To będzie 10% obniżka na zakup wszystkich biletów okresowych, miesięcznych, kwartalnych, a także rocznych, zakupionych, jeszcze raz podkreślę, przez aplikację mobilną Kolei Mazowieckich.
Mazobilet będzie obowiązywał do 31 października. Udanego podróżowania!
W Muzeum Treblinka powstanie nowy obiekt wystawienniczo-edukacyjny. Władze Mazowsza podpisały akt erekcyjny w 80. rocznicę buntu więźniów w obozie zagłady Treblinka II, dofinansowując inwestycje kwotą prawie 24 milionów złotych.
2 sierpnia 1943 roku w obozie zagłady Treblinka wybuchło zbrojne powstanie, w którym więźniowie zaatakowali niemieckich strażników i uciekając podpalili większość budynków. W tym czasie na terenie obozu przebywało około 840 więźniów. Po powstaniu Niemcy rozpoczęli likwidację obozu, tak żeby po jednej z największych zbrodni w historii nie pozostał żaden ślad.
No ich celem przede wszystkim było zniszczenie tego <clears throat> miejsca, bo tutaj codziennie ginęły tysiące osób, tysiące zagazowywano kobiet, dzieci, mężczyzn.
Szacuje się, że jedynie około 200 osobom udało się wydostać z obozu, a przeszło 100 z nich dożyło końca wojny. Jedną z ocalałych jest rzeźbiarka i pisarka Ada Willenberg, żona Samuela Willenberga, artysty, którego pracę można oglądać w muzeum w Treblince.
Przede wszystkim ja jestem wzruszona, że nie dają, że tak powiem, o tym zapomnieć, że to jest naprawdę ciągle wspominane w Polsce.
Dzięki wsparciu samorządu województwa mazowieckiego na terenie muzeum powstanie nowy obiekt.
Jest to dobra okazja, żeby też rozpocząć w sensie formalnym inwestycję polegającą na budowie nowego pawilonu wystawienniczo-edukacyjnego. No, robimy to po to, żeby stworzyć przestrzeń z jednej strony dla upamiętnienia tego miejsca i tych wydarzeń, które tutaj, tragicznych wydarzeń, które tu miały miejsce, ale robimy to też po to, żeby młode pokolenie edukować. Całość będzie kosztowała około 50 milionów, w 50% będzie dofinansowane, czyli około 24-25 milionów będzie pochodziło z budżetu samorządu województwa, druga połowa z budżetu państwa.
Jest to taki typowo nowoczesny obiekt, głównie zbudowany z cegły czerwonej będzie, nawet częściowo pochodzącej z odzysku. Jeśli chodzi o wnętrze, to Będą takie jakby trzy główne sale. To jest sala wystawy stałej, sala wystaw czasowych i sala wystaw rzeźb Samuela Willenberga. Rzeźby dzisiaj są pokazywane plenerowo. Oprócz tego będą trzy takie sale edukacyjne do pracy z młodzieżą, bo nastawiamy się do pracy.
Nowy pawilon ma powstać do 2025 roku.
To już 28. turniej rangi WTA rozgrywany w naszym kraju. Zdecydowana faworytka tego spotkania Iga Świątek pokonała swoją rywalkę Laurę Siegemund 6-0, 6-1. To dla Igi pierwszy tytuł wywalczony w ojczystym kraju.
Polka zaznaczyła już w pierwszym secie, kto rządzi na korcie i jak ciężko będzie mieć jej przeciwniczka Laura Siegemund w walce z liderką rankingu.
Narzuciłam sobie duże oczekiwania na początku i cieszę się, że w trakcie turnieju udało mi się mimo wszystko o tym to przepracować i grać po prostu najlepiej, jak mogę danego dnia i na pewno, no, mimo tego, że no, można powiedzieć, że właśnie byłam pierwsza rozstawiona i to jest 250, to ten turniej nie był łatwy i każdy mecz dużo mnie kosztował, więc ogromnie się cieszę, jestem naprawdę dumna z siebie i z zespołu.
Turniej w Warszawie to dobra okazja do zarówno popularyzacji tenisa, jak i promocji województwa.
Iga Świątek, która jest numerem 1 w tej chwili, jeżeli chodzi o <clears throat> kobiecy tenis, wygrała po raz pierwszy w Polsce. Bardzo się cieszę, że mogliśmy się przyczynić do tego, że ten turniej się odbył po raz pierwszy na twardej nawierzchni. Mam nadzieję, to zresztą zadeklarowałem, że ten turniej WTA, no, na razie 250, <clears throat> ale że będzie na stałe, że tak powiem, w harmonogramie imprez tenisowych o randze światowej.
Mam nadzieję, że też właśnie różni sponsorzy, duże firmy zobaczą, że warto robić takie imprezy, żeby inspirować właśnie młodzież i pokazywać sport z tej dobrej strony i też przyciągać właśnie jak najlepszych zawodników, żeby grali właśnie dla tej publiczności. Mam nadzieję, że uda mi się też spopularyzować ten sport i sprawić, że właśnie coraz więcej będzie możliwości do organizacji chociażby takich eventów.
Finał turnieju cieszył się dużym zainteresowaniem nie tylko Polaków, ale również gości z zagranicy.
I'm waiting for Iga because I come from Taiwan, just want to see her in person. I fly alone, traveling alone, and I haven't been abroad for more than 10 years. I refused lots of job in Taiwan <laughs> in July, so it's all worth it. And I really love her. She is my best therapist because she really saved my life.
Yeah, because last year, French Open in Taiwan, I have sleeping problem. I couldn't fall asleep at the night, so I just stay up at the night and watching her play tennis. I don't know, somehow she made me feel motivated and hopeful again. So I really, really thank her.
Świetny mecz. Nie tylko dlatego, że Iga wygrała, ale dlatego, że się fajnie oglądało ten mecz.
Turniej był bardzo dobry. Ten mecz właściwie wczorajszy to powinien być dzisiejszym dla mnie finałem.
Fajnie, że w końcu w Warszawie mamy takie wydarzenie. Byle częściej takie zawodniczki do nas przyjeżdżały z topu i żeby Iga jakby promowała w Polsce tenis jak najdłużej.
W obliczu zmian klimatycznych strażacy coraz częściej zmagają się z pożarami, skutkami nawałnic takimi jak podtopienia, zalane ulice, połamane drzewa czy uszkodzone domy. Samorząd województwa dofinansowuje jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej. W tym roku to ponad 23 miliony złotych wsparcia.
W ubiegłym roku polscy strażacy odnotowali rekordową w 30-letniej historii liczbę interwencji. Najczęściej wzywani byli do usuwania skutków sił natury. Najwięcej interwencji odnotowano na terenie województwa mazowieckiego. 2022 rok na Mazowszu to ponad 19 tysięcy pożarów.
Na przestrzeni ostatnich lat tych interwencji z roku na rok jest coraz więcej. Średnia ilość zdarzeń w ciągu roku jest około 100, w tym pożarów jest około 70%.
W takiej sytuacji wsparcie finansowe dla jednostek OSP jest potrzebne bardziej niż kiedykolwiek. Taka pomoc trafiła także do gminy Sarnaki w powiecie łosickim. Władze Mazowsza dofinansowały kwotą 100 tysięcy złotych zakup wozu strażackiego.
Samorząd województwa mazowieckiego już od wielu lat wspiera strażaków z całego terenu Mazowsza i również tutaj teraz ten sam nowy samochód zakupiony przez gminę Sarnaki również jest ze wsparciem samorządu województwa mazowieckiego.
Nie byłoby tego samochodu, gdyby nie postawa samych strażaków, za którym bardzo dziękuję, bo ta Straż Ochotnicza w Sarnakach jest jedną z wiodących. My dzięki nim czujemy się bezpieczniej i jesteśmy im za to wdzięczni.
Dobrze wyposażeni strażacy, zarówno w samochody, w sprzęt, jak również dobrze zabezpieczeni, jeśli chodzi o ubiór, no to też jest pewniejsza, szybsza pomoc, a jednocześnie też chronimy strażaków, ale ta pomoc również, którą strażacy oferują przy tych sytuacjach niebezpiecznych, szybciej dociera i jest bardziej skuteczna.
Straż Pożarna nie tyle przejmuje, co wykonuje bardzo wiele różnych zadań. Nie tylko zajmujemy się gaszeniem pożarów i miejscowymi zagrożeniami, typu tam wypadki jakieś komunikacyjne, ale również bardzo często wyjeżdżamy do zdarzeń o charakterze ratownictwa medycznego, tak? Udzielamy pomocy. Rejon jest dość rozległy i niestety, ale Karetki pogotowia nie zawsze zdążą dojechać lub są zajęte gdzieś w innym miejscu i strażacy jeżdżą, udzielają takiej pierwszej pomocy. Ten samochód jest bardzo mobilny, jest lekki, także myślę, że wszędzie dojedzie i szybko.
W tym roku w ramach programu Mazowsze dla Straży Pożarnych mazowieckie jednostki OSP kupią 111 nowych pojazdów, a także wyremontują lub zmodernizują 233 strażnice. Samorząd województwa przeznaczył na tę pomoc aż 23,5 miliona złotych.
W ramach Światowego Tygodnia Karmienia Piersią obchodzonego w pierwszym tygodniu sierpnia oddział neonatologii Mazowieckiego Szpitala Bródnowskiego przygotował bezpłatne warsztaty i porady laktacyjne przeprowadzane przez certyfikowanych doradców. To tylko jeden z wielu projektów dotyczących zdrowia kobiet, jakie wspiera samorząd Mazowsza.
Przeprowadzaliśmy cykle i nadal przeprowadzamy cykle warsztatów. Te warsztaty są związane z pogłębianiem jakby wiedzy rodziców na temat karmienia piersią, więc mówiliśmy tu o unikalnym składzie mleka kobiecego, mówiliśmy tutaj o korzyściach karmienia piersią nie tylko dla mamy, jak i dla dziecka. Dodatkowo prowadziliśmy warsztaty z masażu Shantala, właśnie z korzyści karmienia piersią oraz zmniejszenia ryzyka zachorowania na raka u kobiety.
To dziecko, żeby było z mamą nieprzerwanie, 2 godziny, żeby mogło samo podjąć ssanie piersi, żeby rzeczywiście mieli moment takiego zakochiwania się i poznawania siebie. A potem oczywiście mamy moment zmęczenia, niepokoju i my tutaj jesteśmy po to potrzebni, żeby wesprzeć mamę.
W ramach budżetu obywatelskiego Mazowsza w placówce realizowane są 4 projekty. Tajemniczy ogród, pierwszy spacer noworodka, który daje możliwość odbycia pierwszego spaceru z dzieckiem przy wsparciu personelu oddziału neonatologii, ale i chwili odprężenia dla mam oraz projekty Poprawa w zakresie wykrywalności wrodzonych wad serca u noworodków i program wczesnej oceny neurologicznej noworodków i niemowląt w oddziale neonatologii.
Tym właśnie czwartym projektem jest projekt związany z karmieniem piersią. Jest to projekt, w ramach którego uzyskaliśmy specjalistyczny sprzęt do tego, żeby pomagać mamom w laktacji, czyli specjalistyczny sprzęt do ściągania pokarmu, do przechowywania tego pokarmu, dzięki czemu możemy bardziej tutaj dbać o to karmienie piersią i zwiększać jego efektywność.
Dla nas jest ważne, żeby jakby pielęgnować tą bliskość z dzieckiem, dawać mu to, co najlepsze, czyli mleko mamy. No i cały czas być przy dziecku przez te pierwsze miesiące.
Nam się urodziła córeczka półkilogramowa, jest na oddziale od 19 maja. No i tutaj też chciałem jakby podziękować żonie <laughs> Dlatego, że żona dzięki swojej właśnie determinacji i wytrwałości od maja co 3 godziny ściąga po to, żeby utrzymać tą laktację. Stąd też, jak widać, rozumie doskonale, że jest to niezwykle ważne.
No i nasza córka. Tak.
Samorząd Mazowsza od lat wspiera działania na rzecz zdrowia kobiet. Mieszkanki województwa mogą na przykład skorzystać z bezpłatnej mammografii oraz konsultacji lekarskiej w Szpitalu Bródnowskim w ramach programu profilaktyki i wczesnego wykrywania raka piersi. W tym roku po raz pierwszy wystartował także program Mazowsze dla zdrowia kobiety. Natomiast od 2019 roku realizowany jest program polityki leczenia niepłodności metodą in vitro.
I to wszystkie informacje, jakie dziś dla Państwa przygotowaliśmy. Na koniec zapraszam jeszcze na najbliższe Mazopikniki 12 sierpnia w Opinogórze oraz 19 sierpnia w Brzuzach Małych. A my widzimy się za tydzień. Do zobaczenia!